Wystarczy jedno użycie i chwasty znikają na dobre. Chwasty wyrastające między kostką brukową czy w ogrodzie bywają prawdziwą zmorą i często wracają mimo wysiłku. Jednak żaden chwast nie przetrwa tego domowego sposobu. Nie będziesz już wyrywać ich na kolanach przez długie godziny. Do wykonania oprysku potrzebujesz tylko trzy składniki, które z pewnością masz już w swoim domu. Do wysokiego naczynia wlej pięćset mililitrów ciepłej wody. Następnie weź ocet i odmierz dwieście mililitrów. Ocet jest skuteczny w walce z chwastami ze względu na zawarty w nim kwas etanowy, który ma silne działanie żrące na roślinność. Wlej do naczynia. Teraz weź sól i dodaj jedną łyżkę. Ma działanie odwadniające. Skutecznie zaburza równowagę komórek chwastów. Całość wymieszaj. Przygotuj butelkę ze spryskiwaczem, co ułatwi dozowanie produktu. Przelej płyn do niej, spryskaj chwasty wyrastające między kostką brukową. Rób to w gorący, słoneczny dzień, aby mikstura szybciej wchłonęła się w glebę i rośliny. Powtarzaj zabieg co kilka dni. Poczekaj, aż chwasty obumrą i wyschną. Zapomnij o wyrywaniu ich rękami. Pozwól, by oprysk zrobił to za ciebie. To wypala chwasty aż po korzenie. Najskuteczniejszy sposób na chwasty, jaki znam. Ten sposób nie zawiera szkodliwych składników i jest tani. Kiedy pojawiają się one na kostce przed domem czy garażem, na pewno chcesz się ich szybko pozbyć. Aby to zrobić, przygotuj cytryny, przekrój je na pół. Potrzebujesz tyle, aby uzyskać dwieście mililitrów soku cytrynowego. Kwas cytrynowy niszczy strukturę komórek roślinnych i skutecznie wypala chwasty aż po korzenie. Przygotuj wysokie naczynie i wlej świeżo wyciśnięty sok. Teraz dodaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów filtrowanej wody. Ułatwi to rozprowadzenie mikstury i lekko rozcieńczy stężenie. Do tego dodaj jedną łyżkę mydła. Najlepiej sprawdzi się w płynie. Mydło działa jak emulgator, który pomaga mieszance lepiej przylegać do liści. Kolejny składnik to cynamon. Ma on właściwości przeciwgrzybicze, a dodatkowo osłabia wzrost roślin od korzenia. Całość energicznie wymieszaj, aż składniki się połączą. Przelej mieszankę do butelki ze spryskiwaczem. Spryskaj nią chwasty wyrastające z kostki brukowej. Najlepszy efekt uzyskasz w upalny lub słoneczny dzień. Już po krótkim czasie zauważysz, że chwasty zaczynają więdnąć i zasychać. Proste, naturalne i niezwykle skuteczne. To ochroni twoje rośliny przed szkodnikami. Nie potrzebujesz chemii. Wystarczy ta jedna roślina, aby pozbyć się problemu z ogrodu. To pomoże ci zwalczyć mszyce, wciornastki i owocówki, a także ochroni rośliny przed mączniakiem i innymi chorobami grzybowymi.
Wrotycz pospolity rośnie dziko, najczęściej przy drogach czy rowach. Często bywa mylnie uznawany za chwast, ale to naprawdę pożyteczna roślina. Aby przygotować domowy preparat, weź duże wiadro. Dodaj około trzystu gramów świeżego ziela wrotyczu. Wrotycz działa jak naturalny repelent. Jego intensywny zapach skutecznie odstrasza owady. Zalej całość dziesięcioma litrami wody i dokładnie wymieszaj. Jednak to nie wszystko. Przykryj wiadro workiem na śmieci i odstaw na dwadzieścia cztery godziny. Najlepiej w cieniu. Po tym czasie przygotuj opryskiwacz ogrodowy. Otrzymany preparat rozcieńcz z wodą w proporcji jeden do dwóch. W upalne dni oprysk najlepiej stosować rano lub wieczorem. Spryskaj warzywa, drzewa owocowe i krzewy, szczególnie te, które są atakowane przez mszyce, wciornastki czy owocówki. To naprawdę działa. Dodatkowo preparat z wrotyczu działa zapobiegawczo przeciwko chorobom grzybowym, takim jak mączniak prawdziwy. Stosuj oprysk raz w tygodniu, a twój ogród ci za to podziękuje. To wystarczy dla zdrowych pomidorów. Zastąpi milion innych nawozów. To wszechstronny produkt, który znalazł zastosowanie także w ogrodnictwie, szczególnie w uprawie pomidorów. Do miski dodaj dwie łyżeczki sody oczyszczonej. Soda działa odkażająco, odkwasza glebę i zapobiega rozwojowi grzybów. Teraz dodaj jedną łyżkę oleju kuchennego. Olej tworzy delikatną warstwę ochronną na liściach, co utrudnia owadom dostęp do rośliny. Następnie dodaj jedną łyżkę dowolnego mydła w płynie. Mydło sprawia, że mieszanka lepiej przylega do powierzchni liści. Wymieszaj całość dokładnie, aż składniki się połączą. Do ogrodowego opryskiwacza wlej pięć litrów wody. Dodaj wcześniej przygotowaną mieszankę. Zamknij i dobrze wstrząśnij. Teraz spryskaj liście pomidorów, zarówno z góry, jak i od spodu. Ten naturalny roztwór skutecznie odstrasza owady i szkodniki. Chroni przed mączniakiem oraz grzybami. Stosuj oprysk raz w tygodniu, a twoje pomidory będą zdrowsze, silniejsze i bardziej odporne. Bez chemii i zbędnych wydatków. To jest silniejsze niż wszystko, co dotąd próbowałeś w walce z mączniakiem. Zwalczysz chorobę w jeden dzień. Pokażę ci dwie mikstury, które musisz znać. Przygotuj większy słoik. Dodaj trzy łyżki siarki ogrodniczej. Siarka działa odkażająco, hamuje rozwój zarodników i wzmacnia odporność roślin. Wlej jeden litr wody i dokładnie wymieszaj. Proszek musi się rozpuścić. Przelej roztwór do opryskiwacza i pamiętaj, aby rozcieńczyć go z pięcioma litrami czystej wody. Tą mieszanką spryskaj liście. To skuteczna bariera ochronna przed mączniakiem. Regularny oprysk powstrzyma infekcję. Ale to nie koniec. Możesz również użyć tego białego proszku. Soda ma właściwości zasadowe. Tworzy środowisko, w którym grzyby nie są w stanie przetrwać. Dodaj sodę do opryskiwacza. Rozpuść dokładnie pięćdziesiąt gramów sody oczyszczonej w dziesięciu litrach wody. Użyj tak samo jako oprysk. Dzięki tym dwóm miksturom twoje rośliny zyskają naturalną tarczę przed mączniakiem. Wzmocnisz odporność całego ogrodu. To rozwiązanie sprawdzi się przez cały sezon.
Zwalcza mszyce, przędziorki i inne szkodniki. Oprysk z niego to tajemnica zdrowych pomidorów. Tworzy na powierzchni rośliny warstwę, która utrudnia oddychanie i poruszanie się owadów, co prowadzi do ich eliminacji. Wiem, jak przygotować i zastosować ten naturalny środek. Wystarczy szare mydło. Jest ekologiczne i tanie. Przygotowanie oprysku z niego zajmuje tylko chwilę. Potrzebujesz litr wody i dwadzieścia gramów szarego mydła. Mydło rozpuść w ciepłej wodzie, a następnie przelej do butelki z rozpylaczem. Roztwór nie szkodzi roślinom, ale zabija szkodniki. Stosujemy go na liście pomidorów z góry, jak i od spodu. Pamiętaj, aby robić to wczesnym rankiem lub późnym popołudniem. Stosuj regularnie co osiem dni. To pozwoli utrzymać pomidory w świetnej kondycji. Metoda ta jest popularna wśród ogrodników ceniących naturalne rozwiązania. Sposób ten jest ekologiczny i bezpieczny, a także skutecznie chroni przed szkodnikami. To najsilniejszy naturalny środek na mszyce. Kiedy inne środki tylko zapobiegają mszycom, ten płyn radzi sobie z nimi nawet kiedy atakują już rośliny. Ale działa też na gąsienice, ślimaki, stonkę ziemniaczaną i mączlik. Aby przygotować ten naturalny środek owadobójczy, oczyść kilka ząbków czosnku. Czosnek ma właściwości grzybobójcze i bakteriobójcze, a jego silny zapach jest nielubiany przez owady. Oprócz czosnku obierz też cebulę. Moc tej mikstury zależy właśnie od ilości cebuli, którą dodasz. Czosnek i cebulę wrzuć do blendera. Dolej około pół litra wody i zblenduj. Następnie przecedź przez sitko, dodaj łyżeczkę pieprzu cayenne. Dla mszyc ten pieprz jest toksyczny. Poraża ich system nerwowy. Odstaw miksturę na jedną noc. Następnego dnia mieszanka jest gotowa. Dodaj jeszcze krople naturalnego mydła. Dzięki temu lepiej będzie trzymać się na roślinach. Przed użyciem rozcieńcz ją co najmniej litrem wody i spryskuj rośliny. Rób to raz w tygodniu, a przy ataku mszyc nawet dwa razy w tygodniu. Z każdym dniem mszyc będzie mniej. Znikną całkowicie po kilku dniach.